Z największą radością spotkaliśmy się tutaj, ponieważ chcemy się cieszyć wolontariatem i tym, że do nas przyjeżdżają zarówno, no, przede wszystkim młodzież z Gwatemali, 490 osób, w tym 6 księży. I dla nas jest to powód do wielkiej radości i chcemy się spotykać po to, żeby tę radość okazywać. I to jest właśnie piękne, że w naszej parafii Świętego Kazimierza jest sporo osób, które poczuły, że wolontariat jest piękną sprawą.
W sumie od samego początku, jak dowiedzieliśmy się, że będą u nas Światowe Dni Młodzieży, zaczęliśmy szukać młodych, żeby to rzeczywiście były Światowe Dni Młodzieży, przez nich organizowane, z ich dużym udziałem. Cieszymy się z każdej osoby, która jest razem z nami. Jedna strona to formacja, formacja duchowa osób młodych. Rozważamy różne treści związane z wiarą, odpowiedzialnością, z takimi głównymi prawdami, że Bóg nas kocha, że potrzebujemy Jezusa w naszym życiu i jaką On rolę, jak bardzo pozytywną może w naszym życiu odegrać. A druga część to spotkanie organizacyjne, gdzie staramy się już przygotowywać do tego czasu Światowych Dni Młodzieży, a właściwie najbardziej dni w diecezjach naszej parafii, kiedy tej pracy dla wolontariuszy będzie najwięcej.
Bardzo dobrze, że w Światowych Dniach Młodzieży uczestniczą młodzi ludzie, ponieważ pozwala to na zintegrowanie się, na międzynarodową integrację i zawarcie nowych znajomości. Bardzo się cieszę, że będę mógł w tym brać udział.
Jestem wolontariuszem, będę odbierał ludzi Gwatemalczyków z lotniska. Na pewno muszę się do tego mocno przygotować, ale czuję, że to, co będę robił, będzie z pożytkiem i dla Polski, i dla całego społeczeństwa. Fizycznie może nic z tego nie będę miał, no ale są jednak ważniejsze rzeczy niż pieniądze. Na pewno wzbogaci mnie to duchowo. Robi się tutaj bardzo dużych, fajnych akcji, jak na przykład to ognisko, na które wspólnie przybyliśmy z prawie wszystkimi zaangażowanymi mocno w to dzieło.
Urządzamy dyskoteki, <clears throat> wszelkiego rodzaju pikniki.
W tym roku przyjmę pielgrzymów do swojego domu razem z rodzicami. Bardzo się cieszę z tego powodu. Uważam, że to mi dużo daje, bo mogę się nauczyć od innych ludzi nowych kultur, nowych języków. Będę mogła się dowiedzieć o kraju, skąd pochodzi taka osoba. Poza tym cieszę się również, bo mogę poznać nowych ludzi, mogę się z nimi integrować, mogę się z nimi zapoznać. Dzięki temu i oni będą mieli coś ode mnie, i ja od nich. Ta parafia, nasza parafia Świętego Kazimierza, robi bardzo dużo dla wolontariuszy.
Przede wszystkim to chcemy, my bardzo lubimy ludzi o innej kulturze, lubimy z nimi rozmawiać, lubimy ich poznawać. W ten sposób planujemy poznać właśnie tych Gwatemalczyków, ponieważ Gwatemalczycy będą naszymi gośćmi. Pokazać im nasz kraj, pokazać im Warszawę, pokazać się z dobrej strony, a przy okazji zobaczyć, w jaki sposób różnią się mieszkańcy Ameryki Środkowej od mieszkańców Polski, w jaki sposób różni się ich katolicyzm od naszego, w jaki sposób oni na pewno troszeczkę inaczej postrzegają świat niż my.
Przy okazji organizacji Światowych Dni Młodzieży bardzo fajną inicjatywą są różne takie wydarzenia, które mają integrować naszą parafialną społeczność, wszystkie rodziny przyjmujące pielgrzymów i wolontariuszy, tak jak na przykład ognisko, na którym właśnie jesteśmy.
W naszej parafii jest organizowany kurs hiszpańskiego dla wszystkich, którzy przyjmują pielgrzymów. Myślę, że to jest bardzo fajna inicjatywa, która pozwala i poznać troszeczkę inną kulturę, ale także zintegrować się naszej małej społeczności.
Spotykamy się, żeby podzielić się swoją wiarą, swoim doświadczeniem, swoją radością i to jest coś cudownego. Także zapraszam wszystkich chętnych do wolontariatu, do świętego Kazimierza. Szczęść Boże wszystkim.